Może dotąd wrócę do ciebie z medalami na mojej klacie.
O kurwa, i znowu zaczynają pierdolić.
Ale najpierw musimy zająć Marigny.
No to chuj, jeśli wrócisz, kurwa.
Schmeling kontra LaMotta. Schmeling znokautowałby LaMotę.
Bez jaj. Schmeling to naziol. Wyrwałbym chwasta.
Wystawili go na świecznik i nie miał wyboru.
Wszyscy mamy wybór.
Hmm, Nietzsche mówił, że ludzie dzielą się na... A, nie filozofuj, student. A ta walka Lewis kontra Robinson?
Z Lewisem trzydziestego ósmego Robinson wygrywa bez dwóch zdań.
Hej!
No kurwa, ten jeszcze jednak żyje, no to chuj,
Dokładnie. Myśleliśmy, że poleżysz.
Jak kiedy to banda skurczybyków chce zająć beze mnie Marigny?
trzeba będzie go znowu nadziać na pierwszą flotę. Na pierwszą linię.
Cóż, taktyka działa. Wyrobimy się na święta. Nie stoi pokaż nytę.
No dobra.
Aż kurwa chętnie pooglądam, co się odpierdoli.
Niezła, prawda?
O kurwa, no.
Widziałem gorsze.
Dobrze znowu cię mieć, szeregowy.
Ja też.
Dobrze tu wrócić.
Ech, ja bym się kłócił, kurwa.
Dobra, chłopcy. Mamy tu wyjątkową okazję.
Siedzisz w namiocie, kurwa, tam ci się napierdalają, ty dostajesz żarcie, dostajesz za to pieniądze, kurwa.
Szansę na wyrwanie się z Normandii. Będzie ciężko.
Możesz powiedzieć jeszcze, że walczyłeś, kurwa, honor, pieniądze, żarcie i oszczędności, kurwa.
Wróg broni ziemi żywopłotami i mają czołgi żywopłotami. Jeśli zdobędziemy i utrzymamy Marigny, to drogi będą nasze. A skoro Zussman może przyjąć scyzor na bebech i przeżyć, to mamy szansę. As jest znowu w grze, sir.
Pamiętaj, że to tylko on. A kurwa, jaki jas, ty jesteś w grze, to obniżam nasze morale i wszystko, kurwa.
Turner ma misję, chce nas chronić.
Ruszajmy!
Wojna mu wcale tej misji nie ułatwia.
Jakby nie było wojny, to nie miałby po co nas chronić, co ty pojebany.
Dowalimy ich!
Kurwa, to tylko samoloty, z czego wy się tak kurwa cieszycie? Poza tym popatrzcie na niebo, zaraz ich wszystkich rozjebią, kurwa.
Dobra, pierwszy pluton, ruszamy! Jazda, jazda!
O kurwa, Hulk jest? Przepraszam, do Hulka nie podejdę za chuja. Serge Lo... <laughs> Kurwa, to jest twoja gitara? Powiem się tak trochę biednie, ale chuj. F, dobra. I co? A, wchodzimy.
Taka rana goi się w osiem tygodni.
Gotowy, sierżancie. Ma pan moje słowo.
Słowo, tak? Gówno mnie to obchodzi.
O kurwa, jaki twardziel.
Jesteś już zdrowy, tak?
Jak koń, ser.
Konie są zawsze zdrowe, tak uważasz? Bo ja myślę, że czasem też zdają.
Wypruwasz sobie flaki, ale nie chcę ich oglądać.
Ale cię zgasił, kurwa, jeszcze co, jednak trzeba było...
Czołgi naprzód!
No i co, jednak cię dupa boli po tym, jak cię wyjebał. No ty. Trzeba było zostać w namiocie, a tak będziesz się z nami napierdalał, kurwa.
Trzymajcie się! Będzie trochę trzęsło!
O chuj.
Nic nowego!
No.
Pearson chyba cię lubi!
Ha, lwy lubią jeść mięso.
No właśnie. Ja pierdolę, teraz będziesz metaforami zapierdalał.
Ruchy, ruchy!
No, to oczy.
Widzę, że nieźle się trzymasz.
Za, a co jest z tobą?
Nie możecie bawić się tak beze mnie.
Kurwa, czy my się bawimy?
Co ty, Pearson zabrania nam się bawić.
No właśnie.
Jeszcze mu tak po tobie jeździ? Przełęcz Kasserine!
Straciłem tam najlepszych przyjaciół.
Da, przywalili mu z artykułu piętnastego i zdegradowali. Musiał grać twardziela, a jego ludzie za to zapłacili. Misję chuj strzelił. Zmasakrowali nas.
Naprawdę?
Naziści nie mieli litości. Przeżyliśmy tylko dlatego, że nie zdążyli zablokować zachodniego wyjścia. Prawie wszystko straciliśmy przez tego gnoja.
O, panie.
Werner dalej mu nie wybaczył. Tak naprawdę to on podał go do raportu. Pearson myśli, że jak będziecie wzorowym plutonem, wymarzą mu to z akt.
Tylko my na to harujemy.
Tak, wreszcie złapałeś. Dlatego nigdy się nie podda. Zabiłby, żeby mieć czyste akta.
Wiesz, za co ja bym zabił? Za porządną szamę.
Że, że...
Przecież właśnie jadłeś.
Ej, takie gówno się nie liczy.
Kurwa, ty jesteś pojebany. Co też prawda, ale prawda jest też taka, sklej pizdę.
Ej, zjadłoby się coś z grilla.
Że, przy, że kurwa, jesteśmy na wojnie, ty nie chciałbyś być do domu, tylko byś się chciał nawpierdalać kiełbasek z grilla.
Nie mieli żadnych szans.
Będzie chyba bez otwartej trumny.
Ej, to jest czyjś syn.
Nie, tam to szko.
Daniels ma rację. Nie wszyscy są źli.
Dali nam Keplera, Mozarta.
Patrzcie studenta.
Marlene Dietrich.
O, i to już prędzej.
O, to fajnie, właśnie, to lepiej już.
Nie zapomnijmy o wynalazkach. Prasie drukarskiej, mikroskopie elektronowym.
A to już mnie nie interesuje.
Frankfurterka.
O, to też lepiej.
Miliony dwa.
No ja też z nimi nie wyrobię, ale chuj.
Słyszeliście to?
Leci w tę stronę!
Sztuka nadlatuje!
Co leci? Jakie sztukasy, kurwa? Ja pierdolę, indyki podniebne! Ja ty chuj!
Mierda!
Jaka mierda? Ty sam jesteś mierdą, kurwa. Mizeria chyba. Wypierdalam stąd, kurwa. Ja pierdolę. Pa, kurwa się zdecyduj. Sztukasy, pancery, kurwa, co to?
Bokiem!
Wypierdalam stąd, kurwa, idę na autobus.
Musimy ochraniać nasze Shermany. Słychać ostrzał przeciwlotniczy. Przejmiemy jedno z ich dział przeciwlotniczych i załatwimy te sztukasy.
O kurwa.
Kurwa, wszyscy padli!
Ej, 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 ale bez kurwa brzydkich słów, no. To jest nie family friendly content.
Ruchy, ruchy!
Więc kompletnie nic to, że to powiedziałem, nie zmienia. Kurwa. Jaki ja się robię snajper w tej grze? Kurwa. Cały czas mi się guziki pierdolą. Czy mam bagnet? Chyba mam M jeden Garand z bagnetem. Kurwa, czekaj! Byś mnie zajebał, chuju. Kurwa się to... Kur... O kur... <laughs> Jaki down, kurwa, się sam nadział.
Dobra, coś mam jeszcze? O chuj, pistolecik. Dobra, wymiana na...
Rzucam granat!
Kurwa. Nie ten guzik. Ach, kurwa, zajebią mnie, zajebią mnie. Pierdolę to. Cofka, cofka, kurwa, cofka. Dobra, żyję. Żyję. A! Kurwa! Jebany. Kurwa, co was tak dużo? Dzięki, na razie mi się to nie przyda. Łapcie!
Rzucam granat dymny!
A, no tak, dymne to są kur... Kurwa, czekaj!
Leci granat dymny!
Które to które? A chuj, kurwa, nie wiem, czy ja rzucałem. Ja rzucałem wszystko, wszystkim, kurwa. Dobra, chuj, trzeba jednak garant. Dobry damage ma przynajmniej, a nie jak tam te... Wyjebańce! Krówkę zabili! Nie! Mućka! Kurwa! Mućkę zajebali! Tego wam ciule nie daruję. O, zajebaliście Mućkę ciule! Tego wam kurwa nie podaruję. Mogliście zajebać moich kolegów, ale nie Mućkę! Kurwa, przepraszam, dobra, to przepraszam jeden. O kurwa, jednak nie, jednak to był chujowy pomysł, dobra, kurwa. Dawaj apteczkę mnie, Żydzie. Żydzie, dawaj.
Dawać to do mnie!
No właśnie, daj. Apteczka! Ho, ho. Dobra, jest tutaj coś jeszcze? Ja, jest jeszcze jedna, dwa. I to by było na tyle, widzę. No, szkoda. A, nie, tam nie ma nikogo chyba. O kurwa. Oj, granat. Ja idę do lewej flanki. Dobra, to się nazywa akcja, kurwa. Hehe, co się, kurwa, mówili, że żule są nieprzydatne. Kurwa! Ja już ich zajebałem tyle, że jasny chuj. Ze świecą takich żołnierzy szukać. Kurwa, z latarnią morską by się musieli nawet nagrzebać. Kurwa! Ha, kurwa, nie trafisz mnie. Dobrze. Łatwo z nimi. Kurwa, furasy.
Rzucam granat!
Dobra, to był ten. Eee, daj amunicję.
Więcej amunicji, ser.
Te sztukasy rozwalają nasze czołgi!
Dziękuję.
Gotowa apteczka dla ciebie.
Przejmiemy to działo pelot za drzewami!
Okej. Jest nawet dobrze.
Mamy działo Pelo! Rozwalmy tych szkopów i pomóżmy naszym
Dobra, wypierdalaj, nie będziesz do moich kolegów strzelał tam na niebie. Znaczy nie w niebie, oni... Jestem prawie pewny, że żyją jeszcze. Kurwa! Jebańcu. Nie kur... Ja pierdolę. Kurwa, tak blisko. Tam już było kurwa. Nie, żyję, dobrze. Ta, teraz ich biłem. Co mam co zrobić?
Bombowce rozwalają nasze czołgi! Musimy je zdjąć! Nadlatują!
Co tam jest jakaś... O to chodzi? Tak? Tak, coś takiego.
Spada!
Gdzie kurwa? Nie ma.
Ten gość z radia wydaje się być wkurzony. Szkopy nie wiedzą, co się dzieje!
No dziwisz mu się kurwa.
Leci więcej! Na trzeciej! Dobry strzał, Daniel!
Dobrze, strzelaj dalej!
Zauważyli nas!
Walą do nas sztukasy!
Spada!
To nie, to żaden problem dla mnie.
Lecą wysoko!
Co ty nie powiesz? Ja bym ich kuźwa nie zauważył.
Zestrzelony!
No, coś jeszcze?
Uwaga, środek! Prosto w cel! To wszystko, co macie!
Jeszcze nie!
Na czwartej!
Czyli której? Je, kurwa, która godzina? piętnasta trzydzieści chyba. <laughs> Nie wiem, kurwa. Coś około dwudziestej. Noż kurwa! Dobrze, pali się.
Na dziewiątej wysoko!
Jest ich zbyt wielu!
Skup się!
Ja jak tam kurwa, gdzie jest zbyt wielu? W dupie.
Wysoko!
W dupie twojej starej było zbyt wielu. Ale to było zgaszone, dobra. Kurwa, tu jesteś.
To wszystkie! Dobra robota, Daniel!
Kurwa, jak wszystkie, jak jednego nie zajebałem. No to chuj, dobra, jak chcesz.
Hej, to Perez!
Hej, Perez! Nic ci nie jest?
O, hej, pyra!
Dali Millsa w zasadzce, ale odgryźliśmy się.
O nie, tylko nie pyra!
Ocalali okopali się przed nami z pakami. Musimy ich załatwić.
Dobra, Pearson, przejdź zespołem przez sad i znajdź pozycję na wysokości.
O, szafka.
Jak ustawicie paki, poprowadzę szturm z terenu.
<laughs> Ale zabawa.
Ta jest!
Daniels, Zussman, za mną idziemy!
Co? Ajaj, kapitanie, a gdzie, kurwa? O kurwa. To ja to się też, że tańcu nie pierdoli. Muszę pamiętać, żeby na pewno tanka nie... Żeby na pewno tego Hulka nie wkurwiać.
Mówił coś o Pak trzydzieści osiem. Co to niby jest?
Niemieckie działa. Przeciwpancerne. Nie czytałeś odprawy?
Co mamy zrobić z działami przeciwpancernymi?
Sam się zastanawiam.
Może je rozjebać, żeby naszych nie rozjebały, tak dla przykładu. Czego wy się boicie?
To jeden z naszych.
Mandarynki!
P czterdzieści siedem.
A chuj, nie da się zerwać.
Ach, cholera. Szkoda, że nie dostałem się wcześniej do tego działa.
To nie twoja wina.
To cywile. To zbrodnia wojenna.
Co ty kurwa nie powiesz, student?
No właśnie.
Walczymy w końcu z nazistami.
No nie da się ich jeszcze bardziej dojebać.
Tutaj mamy punkt obserwacyjny! Wyciągnij lornetkę! To Perez i jego chłopaki. Trafią prosto w paszczę piekła! Musimy rozwalić tę obsługę paków!
Czemu paków?
Otworzyć ogień!
Dwa paki w polu widzenia!
O, czy to?
Daniel, zdejmij obsługę!
O, snajperka, czekaj. Nie, dobra, nie, no kurwa, dawaj to sobie. No nie pierdol, nie. Kurwa. Poważnie?
Nie żyje! Wróg wykryty!
No i chuj, tyle by było z mojej snajperki. No kurwa, tyle po snajperce. M G piętnaście to jest... Uuu. O kurwa. Eee, do czego ty strzelasz? Z czego, kurwa? To jest zabronione. No trzy, do tego jestem prawie, że pewny, że to wybuchnie. Ale to jest głośne, o kurwa. Skradu, skradu, nikt mnie nie zauważa, bo nie jestem jak z Podkarpacia.
Nasze czołgi ruszyły!
Skradu, skradu. O kurwa. Wcofka.
Uwaga! Nasze czołgi przejeżdżają przez okopy!
Nie chcesz apteczki?
A tu jest apteczka. O kurwa! Pyra! Ciebie pojebało chyba.
Kolejna pozycja wroga zaraz za żywopłotem.
No i chuj.
Schować się za czołgi!
Gdzie jest kolega? Tu jest. O kurwa.
Niech te Shermany się na coś przydadzą. Czołgi do ataku!
Kurwa. No i chuj, muszę być razem z... Dobra, jest przynajmniej student.
M G czterdzieści dwa!
Schowajcie się za czołgami!
Szkowy wybiegają z okopów!
Kurwa. Trzeba do M... Trzeba do K M-ów napierdalać.
Strzelec! Wal do tego gniazda M G czterdzieści dwa po prawej!
Po prawej?
Ognia!
Kurwa, czemu ja na samym środku, środku siedzę, mnie pojebało?
Zostań przy czołgach!
Nie, pierdolę.
Czysto! Wstrzymać ogień! Wstrzymać ogień! Do przodu! Więcej Niemców za wzniesienie!
Jeszcze więcej? Że o, żeż, kurwa!
Niemcy się wycofują!
Ha, patrzcie, jak zwiewają!
Dobra, tyle dobrego, że się chociaż wycofują.
Tak jest, Fryce! Dopadniemy was!
Nie zatrzymywać się! Nacieramy dalej!
Dobrze, kurwa, bo jakby się nie wycofali, to byśmy w czarnej dupie.
Uwaga! Nasz czołg oberwał!
Kurwa! Do chałupy!
Musimy je natychmiast zlokalizować!
Nie możemy się ruszyć, póki nie zdejmiemy tych paków! Właśnie wyżej i pozbądźcie się odpowiednich ciał!
Czemu wy za mną idziecie?
Daniels, idź do jednej z tych stodół! Znajdź pozycję snajperską!
Pozycję snajperską? A czy ja ci na snajpera wyglądam, kurwa, co to? A, K dziewięćdziesiąt osiem. Kurwa! Co za śmieć. Kurwa, ale on jest denerwujący. Ja sobie wyobrażam, że ja tam wejdę. A, tak. O, kurwa. A nie korona! Ale dobrze, przynajmniej koronawirusa. A czekaj, mogę tak od tego odbić? Mogę! Uuu. O, ale to nic mi nie dało, kurwa. Czekajcie. Nie, to był kamień. Wiedziałem, że te czerwone beczki wybuchają. Były zbyt takie, kurwa, wyglądające jakby na wybuchowe. Dobra, nie ma.
Weź karabin z lunetą i załatw te działa!
Gdzie? Ten?
Zlokalizowałem trzy paki, Daniels!
Kurwa.
Celuj w amunicję!
Kurwa! Jeszcze gorzej! Do naszych strzelam, kurwa.
Wal w amunicję,
Trzeba jakby się skupić? Czekaj. Wiem, o co chodzi. Ustawienia, sterowanie, skróty klawiszowe. Gdzie jest skupić się? Ruch. Hmm. Snajper. Ale wstrzymanie oddechu. O to chodzi. Trzymaj snajper. Shift. O to chodzi?
Daniels!
Tak, o to dobra. O to chodzi, mam do tego strzelać?
Rób te
A, okej.
No dobra, dwa paki załatwione! Został tylko jeden!
Gdzieś stąd widziałem, żeby strzelał. Tu jest czerwona. Chcę do niego sobie strzelić, okej? Po prostu muszę. Dziękuję.
Czołgi ruszają!
Trenowałem. Przed lustrem.
Oczyśćmy te okopy!
Dzięki, że mnie osłaniałeś, Daniels!
Spoko. I jeszcze raz, kurwa, jak zaczniesz do mnie strzelać, to ci zajebie.
Wszystkie czołgi! Ostrzał okopów!
Albo jak mnie prawie przejedziesz.
Oczyśćmy je!
Ożeż, kurwa, nie, wracam za czołgi.
Pearson, zabierz tam swoich ludzi i oczyśćcie okopy!
Zrozumiałem! Wszyscy naprzód oczyśćmy te okopy!
Dobra, kurwa, do ataku! A kim po kurwa?
Poddają się wstrzymać ogień!
Co, poddajesz się? Ręce do góry, kurwa.
Gleba! Daniels, ruchy!
Dobrze. Respekt, kurwa. Na kolana przed panem. Dobrze, śmieciu. Kurwa, było być Szkopem, było być Polakiem. Dobrym, a nie, kurwa. Do Niemców, do Rzeszy się zapisał. Teraz masz, kurwa. Ja pier... Czekajcie, kurwa. Ech, sterowanie. Skróty klawiszowe. Ech. Bieg, sniper, shift. Teraz będzie dobrze.
Hej! To Turner! Nic im nie jest!
Dobrze, teraz działa, okej. O, apteczka? No w sumie jak tu już tu jest, to szkoda by było z niej nie skorzystać. Zawsze by na plus, bo widzę, że nie mogę mieć więcej niż cztery apteczek.
Daniels, do Turnera!
Gdzie? Co? Koniec?
Poruczniku.
Ach, dobra.
Czekajcie!
Chyba kończymy tutaj, ludziska.
Dowódca!
Skoro to już jest chyba koniec tej części kampanii. O kurwa.
Dobra, słuchajcie. Atakują kompanię Charlie przy kościele.
O kurwa.
Potrzebują od nas wsparcia. Natychmiast wyślij ludzi.
Ser, jesteśmy mocno rozciągnięci.
Rozciągnijcie się bardziej.
O kurwa, to ci to ci... No, te to umiem widać zarządzać. Jesteśmy rozciągnięci. Rozciągnijcie się bardziej, kurwa.
Rozwalimy te jeepy, ale potrzebujemy wsparcia!
Dobry plan.
E, chyba nie.
Perez! Pearson uda się z tobą z oddziałem.
Nie, jak to?
Nie dam rady.
<laughs> Nie możemy chociaż jednego czołga wziąć, kurwa.
Dostaliśmy rozkaz z Collinsa. Ruszamy na zachód z jedenastym.
Przydatne były.
O, do chuja.
Naszym kończy się czas!
Jesteście zdani na siebie. Bierzcie jeepy i w drogę. Ruchy!
Dobra.
Nie. No kurwa, poważnie?
Ruchy, Charlie zalewa gówno, musimy im pomóc. Ruchy! Ruchy!
Oj chuj. No to zajebiście. Dobra, pierdolę, jedziemy. Dokąd?
Którędy do Marini?
Tą drogą to następna wioska!
Kurwa, którędy? Chuj, jadę za nimi. Kurwa, czekaj, czekaj, mordo, mordo, stój, stój.
Uwaga, spory zakręt, ostrożnie!
O kurwa, nie podoba mi się to.
Przed nami rozwidlenie!
Nie podoba mi się to jak chuj. O kurwa!
Wypatrujcie wycofujących się szkopów! Wpadną prosto na kompanię Charlie.
Ja pierdolę.
Musimy być tam pierwsi!
Ja kurwa pierwszy raz nie pi... Po, nie po pijaku pijadę. Po pijaku się łatwiej jedzie.
Lewo!
Kurwa, czemu tędy tam było prosto?
Uważaj! Daniels, przed nami szkopy!
Kurwa, teraz mi to mówisz?
Dalej!
Jebani. A on tam jest, kurwa! Ja myślałem, że...
Gazu! Przed nami pancery!
Ja pierdol.
Ostrożnie! Blisko!
Kurwa, nie wiem jak jechać, za chuja.
Już niedaleko! Do dechy! Którędy?
Kurwa, co ty mi powiesz?
Ej, prosto, jedź prosto! Na prawo!
Tu? Kurwa, nie wiem. Jak, kurwa.
Ostro w prawo!
O, kurwa, dobrze, udało się.
Kurwa! Zussman! Za kierownicę! Stanął za działem!
Dobrze!
Źle robi!
O kurwa, jeszcze gorzej.
Wrogie jeepy! Szwabskie jeepy przed nami!
A to nasi, sorry. O kurwa, jeszcze bym naszych zajebał.
Droga zablokowana!
Oj, ale jebło.
Trzymaj się! Żołnierze wroga są po prawej! Prosto, rozwal to!
Kurwa, czy on do mnie armaty strzela?
Już niedaleko!
Oj, ale jebło.
Kompania Charlie w tamtym domu! Otoczyli dom! Leci więcej!
No kurwa, jedź!
Okrążają z lewej! Nie odpuszczaj!
A co ja kurwa robię?
Pozbądź się reszty!
Kurwa, nie sięgnę.
Rozstawić się przy drodze!
Nie, pierdolę, zostaję tutaj. Bezpieczniej.
Czysto!
Dobrze. To już jest koniec kampanii. O kurwa, jakie mam mało życia. Ulecz się. Dobrze, chyba się uleczyłem.
Zbiórka!
Użyto apteczki.
Musimy przestać się tak spotykać.
Chyba nie wymiękasz, Murphy.
A, dzięki za odsiecz.
To kapitan Davis wydał rozkaz. Dobra. Za późno na dalszy atak. Możecie sobie odpocząć.
Przepraszam, sierżancie. Czy po drugiej stronie nie czai się armia Szkopów? Powinniśmy chyba znaleźć lepsze miejsce na obóz.
Jasne, szeregowy, zajmij nam pokój w Ritzu.
Ser.
Po prostu się boi.
Zajmij się własnymi problemami. Na przykład swoją cholerną raną.
Nic mi nie jest, sierżancie.
Daniels, przypilnuj go. Od wroga niebezpieczniejsza jest tylko duma.
O, czyli kurwa mnie pochwalił, <laughs> haha, ale z was cip, cipy.
Odpocznijcie. Po upadku zajmujemy Marigny.
Kurwa, <laughs> proste. Nie w kurwa, kurwa pochwalił, widzicie, bo to jestem jedyny, który ktoś kurwa strzela, rozpierdala.
Nie mogę uwierzyć, że znów walczę u boku Zussmana.
A wy kurwa co? Kurwa, czemu ja większość roboty odpierdalam? Mam takie wrażenie, że ja najbardziej życie narażam. Może dlatego, że kurwa oni są nieśmiertelni, bo co patrzę, to kurwa dostają z granatów, z karabinów, to kurwa żyją. Tacy pożyją. Kurwa, ten dodatkowo dostał bebek, tego musiałem ciągnąć, kurwa. No i nic, kurwa. Kończymy na dzisiaj kampanię. Do zobaczenia. Zobaczcie łapkę w górę, subika, dzwoneczkiem i cześć. Pa, pa.